Siemanko, z tej strony TheAndostro i to jest kolejny odcinek z 5. Jak zawsze, jak ostatnio jest ze mną Maciek.
Siema.
Nie, czemu mi jego przywitanie tak rozwala? Takie badasowe totalnie. Zero emocji, jak mówisz na nagrania. No, bez przesady. Takim głosem to ty możesz prowadzić poradniki, a nie let's playe. Let's playe to muszą być serie, do których wsadzamy duszę, przynajmniej naszą. A do poradniku to takie tylko siema. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić nic w niczym. I nabić 1000 wyświetleń. Nawet ja nawet muszę emocje mieć jakieś na poradnikach. No widzicie, dla mnie filmik bez emocji to nie filmik, bo tego się nie da oglądać. Wirk na przykład podkłada bardzo miły komentarz i jednak trochę emocjonująco, jednak jak się masteruje te stare gierki. <laughs> Poradniki są nudne. No co się dzieje w poradnikach? Siema. Dzisiaj pokażę wam rzecz, którą wszyscy wiecie, ale zrobię to jedynie dlatego, żeby nabić wyświetlenia na ludziach, którzy nic nie potrafią. Ja tak mam na przykład poradniki. Jak robisz poradnik, to zrób taki pierwszy na polskim YouTubie, którego nie ma obecnie na przykład, bo czasami są poradniki, które zostały usunięte, a później możemy je, żeby je odtworzyć, możemy ostatecznie wrzucać. Czy ta Australia taka wąska? Ja się pytam, gdzie tutaj są kangurury? Juliana w życiu nie słyszałeś? Patrzcie, znaleźliśmy tutaj typowego amatora, który nic nie orientuje się na YouTubach. To jest wymierający gatunek, musicie o takich dbać. Każdy sub pode mnie to jedna złotówka przekazana na konto wymierających gatunków zwanych Maćkiem. <clears throat> Oczywiście i tak nie dostanie grosz, nawet groszeczkę ode mnie. Potrzebuję, bo on za ten hajs kupuje filmiki, w którym widzi nowe kanały, które mógłby subskrybować i oglądać. No widzicie, mam tak zwany syndrom nagrywania plus nagrywanie z kimś, to znaczy, że mi będzie beznadziejnie szło. Tak więc nie patrzcie na mój gameplay, tylko na komentarz. Bo teraz to się liczy. Wiecie, jak gram singlowo, sam w domu, no to mi o wiele lepiej idzie, bo tylko komentuję. I przez to mogę się skupić i na graniu, i na komentarzu, a nie na rozmowie z kimś. Ale to jest właśnie największa zaleta tego, że jak się nagrywa z kimś, to się lami. Lami, jesteś noobem i tak dalej, wiesz, o co chodzi, to nie?
Nie wiesz, o co chodzi z lamieniem, że grasz beznadziejnie. O, jednym słowem. O, 3 minuty już jadę. Dobra, ale najpierw kup normalny komputer. A ja mam dla ciebie lepszy sposób. I 1000 sposobów, jak zdobyć suba. Oczywiście pierwszy to multikonta, którego nie stosowałem, gdyż po co mi multikonta? Multikonta są dla lam. Ale to są dla mnie puste suby. Masz dużo subów, ale masz na przykład po 1000 wyświetleń pod filmem. Masz, nie, na przykład tak miał Vertez. Bo ile subów ma Vertez? Tak około 30 tysięcy na oko. 300 tysięcy, to nie? A wyświetleń ma o wiele mniej. Dobra, na metę wjadę po swojemu, czyli driftem! I w ludzi. Niech giną. Bo mnie nie subują. I cały czas mam pierwsze miejsce i zakończam. Na pierwszym miejscu, co z tego, że wygrałem tylko dwa wyścigi. Okej, dobra, no to co wygrałem? Pierwsze miejsce, punkty kierowcy plus Garbus, wersja sportowa i dostępne testy, które wzmocnią na samochód, więc następny odcinek będzie z testu wydechu, testu przekładni na samochodach Subaru WRX i Audi A3. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam, cześć, czołem, nara.
Pa.